Who discovers a key that's in the handle of his wheelchair.
Który odkrywa klucz w rączce swojego wózka inwalidzkiego, co umyka uwadze FBI. Przychodzą i przeszukują dom. Nie znajdują go.
And it escapes the FBI.
Ona go znajduje.
They come and they search the house. They don't find it.
Następnie zabiera go do swojego kontaktu w dawnym CIA.
She finds it. So then she takes it to her contact inside what used to be the CIA.
Teraz to białe kapelusze. Zabierają go do specjalnego pokoju w Pentagonie, który nazywam skarbcem.
It's now the White Hats. And they take it to a special room in the Pentagon I call the vault. There's a war going on inside the Pentagon.
Wewnątrz Pentagonu toczy się wojna.
It's been going on for a number of years.
Toczy się od wielu lat. Istnieją linie demarkacyjne i bardzo silna obrona wewnątrz Pentagonu, a wewnątrz obowiązują zasady.
There are lines of demarcation, and there are very strong defenses inside the Pentagon, and there are rules inside the Pentagon.
Więc są. Nawet jeśli walczą, muszą walczyć zgodnie z tymi zasadami, w przeciwnym razie cała sprawa popadnie w chaos.
So even though they fight, they have to fight inside these rules, or else the whole thing falls into chaos.
To, co okazało się być na tym pendrive'ie, to spisek o nazwie Operation First Strike.
And <clears throat> what turned out to be on this thumb drive was a plot called Operation First Strike. Now, I streamed Operation First Strike from what I think is Looking Glass.
Streamowałem operację First Strike i z tego, co myślę, jest szkiełkiem. Mogę powiedzieć, kiedy urządzenie jest włączone, mogę odebrać sygnał.
I can tell when the device is turned on. I can kind of pick up on the signal.
Stąd wzięła się Charm of Favor.
That's where Charm of Favor came from.
Kiedy ludzie czytali, faktycznie były punkty w książce, w których powiedziano, że system alarmowy się wyłączy.
And that's why everything that's in Charm of Favor, when people were reading, in fact, there were points in the book where it said that the emergency alert system would go off. And there were people reading the book. And while they were reading it, the emergency alert system went off.
Kiedy ją czytali, włączył się system alarmowy. Dzwonili lub pisali do mnie.
And they called or they wrote me.
Okay, but what?
Dobrze, ale nie rozumiem, o co ci chodzi.
Okay, but I don't understand what you're saying. So when you say you're using Project Looking Glass, so how are you doing that?
Więc kiedy mówisz, że używasz projektu patrzącego szkła. Więc jak to robisz? Kiedy oni?
When they, I don't know, when they turn Looking Glass on, when they use it to view the future, I can see what they see.
Nie wiem. Kiedy włączają wizjer, kiedy używają go do oglądania przyszłości, widzę to, co oni widzą.
I don't know how I do it.
Nie wiem, jak to robię.
I don't know how
Nie wiem.
All right.
it comes to me. But then I take that and I write about it.
Później piszę o tym.
And then when I publish it, you know, I never got a knock on my door.
A potem, kiedy to opublikuję, wiesz, nigdy nie zapukali do moich drzwi, ale kiedy to opublikuję, to już jest.
But when I publish it, you know, it's in stone. Then it's millions of people are reading it at that point.
W tym momencie czytają ją miliony ludzi. Wtedy rzeczy zaczynają się spełniać.
Then the things start coming to pass. So Operation First Strike goes like this.
Więc pierwsze uderzenie będzie wyglądało tak, że użyją EMP, aby tymczasowo pozbawić nas wzroku.
<clears throat> They're going to use an EMP to take our eyes out temporarily.
Nie na stałe, ale na jakiś czas, 1 lub 2 dni.
It won't be permanent, but it will take the eyes out for a while, like 1 or 2 days, systems will go down.
Systemy przestaną działać, ale kiedy EMP się wyłączy, stracimy zdolność widzenia.
But when the EMP goes off, we lose our ability to see.
Następnie siły ofensywne, które są bardzo blisko, niektóre z nich już wewnątrz naszego kraju, siedzą w kontenerach transportowych, w różnych miastach metropolitalnych w całym kraju, inne siedzą tuż przy morzu, na krótkim dystansie.
And then offensive forces that are very close in, some of them already inside our country, sitting in shipping containers in various metropolitan cities around the country, and others sitting right offshore.
Następnie dochodzi do konwencjonalnych ataków, które pozbawiają nas dowodzenia i kontroli, i w tym momencie wpadamy w automatyczny system.
The short range then attacks, which are conventional, take place, which take out our command and control.
Nazywa się to ciągłością rządu.
And at that point, we fall into a automatic system that's called continuity of government.
Many people know what that is.
Niewiele osób wie, co to jest.
They speculate on it, but it basically,
I've written lots of articles, and my audience should be aware of it.
Spekulują na ten temat, ale zasadniczo napisałem wiele artykułów i moi odbiorcy powinni być tego świadomi.
But technically, when Biden went into office on false pretenses, then it already kicked in at that time.
Ale technicznie rzecz biorąc, kiedy Biden objął urząd pod fałszywym pretekstem, to już wtedy zaczęło działać.
So you're saying this is going to be another version or a rerun?
Więc gdzie jesteś? Mówisz, że to będzie kolejna wersja lub powtórka?
no, it's continuity of government is sort of a military shadow of the elected government.
Nie. Ciągłość rządu jest czymś w rodzaju wojskowego cienia wybranego rządu i istnieje z jednego z trzech powodów.
And it's there for one of three reasons. One is either a pandemic, like we went through a fake pandemic, so we actually thought that it would kick in, but it didn't because it was a fake pandemic.
Jednym z nich jest pandemia. Przeszliśmy przez fałszywą pandemię, więc myśleliśmy, że to zadziała, ale tak się nie stało, ponieważ była to fałszywa pandemia.
The second one is a mass casualty event, like a terrorist attack or an airplane crash, or you remember when they tried to kill half of Congress by derailing the train that was going on its way to Greenbrier?
Drugi to masowe wypadki, takie jak ataki terrorystyczne, katastrofy lotnicze lub, pamiętasz, kiedy próbowali zabić połowę kongresu, wykolejając pociąg jadący do Greenbrier. To była połowa kongresu, którą próbowali zabić.
That was half the Congress that they tried to kill.
Próbowali wykoleić ten pociąg.
They tried to derail that train.
Próbowali też zabić Klub Wolności podczas meczu baseballowego.
They also tried to kill the Freedom Caucus at the baseball game.
Mieli zabójcę, który przybył na miejsce, ale zabójca został zastrzelony, zanim mógł wykonać swoją misję, a Scalise został ranny.
They had an assassin that came in, but the assassin ended up getting shot before he could complete his mission, and Scalise was injured.
Było kilka prób, więc dlatego istnieje ciągłość rządu.
There have been several attempts to make this happen. So that's why continuity of government is in place there.
Trzeci to masowe aresztowanie, które jest w toku.
And the third is a mass arrest.
Wiemy, że są już akty oskarżenia.
And that is pending.
Wiemy, że są zapieczętowane.
We know the indictments are out there.
Wiemy, że wszyscy zostali złapani.
We know they're sealed. We know that everyone's been caught, but there is no authority.
Nie mają dostatecznie władzy, aby to się stało. Wojsko zostało skompromitowane.
There's no authority to make it happen. The military has been 99% compromised. A lot of people don't know this, but during World War II, there were only 7 four-star generals.
Wielu ludzi o tym nie wie, ale podczas II wojny światowej było tylko 7 czterogwiazdkowych generałów. Tylko 7.
That's it, 7 during the entire conflict.
7 podczas całego konfliktu.
Right now, we have 43.
Obecnie mamy 43. 43 czterogwiazdkowych generałów i prawie wszyscy z nich są skorumpowani.
43 four-star generals, and almost all of them are corrupt. They're all on the take.
Wszyscy biorą.
They're all working for Raytheon and Grumman and Boeing, and they're all on the take, and they're all working for major, major donors to the Democrat Party.
Wszyscy pracują dla Raytheona, Grummana i Boeinga, wszyscy biorą i wszyscy pracują dla głównych darczyńców Partii Demokratycznej. I to jest ogromny problem.
And this is a huge problem.
Oczywiście większość Amerykanów wie o tym w ten czy inny sposób i zagłosuje za usunięciem Bidena z urzędu.
Now, of course, most American people know about this one way or another, and they're going to vote to remove Biden from office.
Ta struktura władzy nie chce, aby tak się stało.
This power structure does not want that to happen. And they will do anything, and I mean anything, including attack our own country, to keep that from happening.
Zrobią wszystko, i mam na myśli kompletnie wszystko, łącznie z atakiem na nasz własny kraj, aby do tego nie dopuścić. Dlatego tak ważne jest, aby ta książka się ukazała.
And that's why it's critical that this book come out.
Muszę ją wydać tego lata, aby ludzie byli świadomi, że pierwsze uderzenie jest realne.
I need to get it out this summer so that people can be aware that first strike is real.
Myślę, że w oparciu o to, co wiem teraz, nie bylibyśmy w stanie odeprzeć ataku.
And I think, based on what I know right now, we would not be able to strike back.
Okay, now, I mean, there's a bunch of areas to kind of delve into there that you covered.
Dobrze. Teraz chodzi mi o to, że jest kilka obszarów, w które można się zagłębić. A więc możemy mieć różne ramy odniesienia, że tak powiem.
We might have different frames of reference, so to speak, but I have been following the White Hats, and I actually met several of them early.
Śledziłam białe kapelusze i spotkałam kilku z nich wcześniej. To było wiele lat temu, cofając się nawet do roku 2013 i wcześniej.
This is many years ago, even going back 10, 13 years, okay, to 2013 and earlier.
So I was aware of them before they went public under Q and so on and so forth.
Więc byłam ich świadoma, zanim weszli na giełdę, że tak powiem. Więc mam inny punkt widzenia na nich, a także mam inny punkt widzenia na to, kim są gracze.
So I have a different point of view of them. And I also have a different point of view of who the players are and such.
Ale mówisz o naszym centrum dowodzenia i kontroli, które zostało usunięte.
But you're talking about our command and control center being taken out.
To była jedna z pierwszych rzeczy, które powiedziałeś.
That was one of the first things you said.
Tak.
Yeah.
Rozumiem, że chodzi o NORAD, czyli Dowództwo Obrony Północnoamerykańskiej Przestrzeni Powietrznej i Kosmicznej.
My understanding that is NORAD. Would you disagree?
Well, that's part of it.
Nie zgodzisz się z tym?
That's part of it. They can actually be isolated.
To część tego.
They can't run the country from there.
W rzeczywistości mogą być odizolowani.
The main brain for it is known as Site R.
Nie mogą stamtąd zarządzać krajem. Główny mózg NORAD znany jest jako Obiekt R.
Site R is 6.3 miles from Camp David.
Obiekt R znajduje się 6 km od Camp David.
It was built during World War II under a fast track project.
Został zbudowany podczas II wojny światowej w ramach przyspieszonego projektu.
There are 5 buildings inside this. It's under Raven Rock Mountain.
Wewnątrz znajduje się 5 budynków.
That's actually the brain center.
Znajduje się pod górą Raven Rock.
And what they're going to try to do is isolate that by collapsing the tunnel entrances.
To właściwie centrum mózgu. I to, co zamierzają zrobić, to odizolować to poprzez zawalenie wejść do tunelu.
Okay, now, what's the relationship between that location and Mount Weather?
Jaki jest związek między tą lokalizacją a Mount Weather? Nie wiem nic o Mount Weather, ale Raven Rock znajduje się w rejonie Waszyngtonu.
I don't know about Mount Weather, but Raven Rock
Dobrze.
It's in Washington,
is
I to były fakty.
D.C. area.
okay.
Informacja jest taka,
Well, that's
And it was at factors in, well, the information going out there is that it was taken over already by the White Hats.
że została przejęta przez białe kapelusze. I to sięga, przepraszam, około roku.
And this is going back, <coughs> excuse me, about a year.
Prawdopodobnie i tak są połączone pod ziemią, prawda?
So I wonder if they're, I mean, it sounds they probably are connected underground anyway, right?
Nie. Tunele są po bokach. Są tylko 3.
no, the tunnels to Site R, there are only 3.
Dwa z nich to drzwi A i drzwi B, które znajdują się po południowej stronie.
Two of them are the A door, the B door, which are both on the south side.
A później zbudowali tunel z obozu David, boczne wejście, które prowadzi bezpośrednio do głównej drogi wewnątrz strony R.
And then later they constructed a tunnel from Camp David, a side entrance that goes directly down to the main road inside of Site R.
Więc jest prawie nie do zdobycia. To znaczy, można by przyjąć kilka bezpośrednich uderzeń i nadal przetrwać. Ale w rzeczywistości jest to centrum mózgu.
So this is almost impregnable. I mean, it could take several direct hits and still survive. But it is actually the brain center. It's not the command center.
To nie jest centrum dowodzenia.
It doesn't command air traffic control and,
Centrum nie dowodzi kontrolą ruchu lotniczego, zarządzaniem energią i tym podobnymi rzeczami.
power management and stuff like that.
Ale zarządza rządem od wewnątrz i nie jest kontrolowane przez białe kapelusze.
But it manages the government from inside Site R.
Wewnątrz tego obiektu toczy się teraz wojna.
And it is not controlled by the White Hats. There's a war going on inside that facility right now.
W porządku.
Okay, fair enough. And that also is reflected in the Pentagon.
I to również znajduje odzwierciedlenie w Pentagonie, zgodzisz się?
Yeah, the Pentagon, ring
Would you agree? Because that's ongoing.
Ponieważ to jest pierścień, a ja byłem tam wiele razy.
by ring, almost ring by ring. And I've been there many times, and you can sense it when you're there.
I można to wyczuć, kiedy się tam jest.
There's a lot of brass, a lot of silver running around inside the Pentagon.
Wewnątrz Pentagonu jest dużo mosiądzu, dużo srebra.
It's a city.
To miasto.
A city. It's 13,000 people any given moment working inside there.
Cały czas pracuje tam 13 tysięcy osób.
And you can sense the tension.
Można wyczuć napięcie.
Army and Marines and even the contractors that are working there.
Armia, Marines, a nawet kontrahenci, którzy tam pracują.
I met with large groups of them, some of them active duty, some of them retired, with suits inside the administration.
Spotkałem się z ich dużymi grupami, niektórzy z nich byli w służbie czynnej, niektórzy na emeryturze, w garniturach, wewnątrz administracji. Napięcie jest ogromne ze względu na pieniądze, z którymi mają do czynienia.
And there's an extreme amount of tension because of the money that they're dealing with. They're not dealing with millions.
Nie mają do czynienia z milionami.
They're dealing with billions of dollars every single day in there.
Każdego dnia mają tam do czynienia z miliardami dolarów.
And it is making or breaking donor class companies almost on a Monthly basis inside the Pentagon.
W Pentagonie niemal co miesiąc powstają lub upadają firmy klasy darczyńców.
Okay.
Okej.
Yeah, and I have some back channel information on that, which may or may not agree with yours, but it definitely is dealing with money.
Mam na ten temat pewne informacje z tylnego kanału, które mogą, ale nie muszą zgadzać się z twoimi, ale zdecydowanie chodzi o pieniądze. Więc mamy NORAD. Mamy to miejsce, do którego dzwonisz.
So we have NORAD. We have this place you're calling, what do you call it?
Jak to się nazywa? Strona R. Site R.
Site R.
Site, oh, Site R.
Okej.
Okay, I've never heard of that actually.
Nigdy o tym nie słyszałam. Przynajmniej tak mi się wydaje.
At least I don't think I have. But anyway, so
Ale tak czy inaczej, chcę tylko podsumować.
I just want to wrap what we're talking about is your book that is based on Looking Glass that you somehow tap into.
To, o czym mówimy, to twoja książka oparta na patrzeniu w lustro, do którego w jakiś sposób się podłączasz. Czy dzieje się to podczas pisania, czy przed nim?
Is it when you're writing or before you write?
Well, sometimes it wakes me up in the middle of the night, and then I have to get up and write.
Cóż, czasami budzi mnie w środku nocy i wtedy muszę wstać i pisać.
And
Okay.
Czasami przychodzi to do mnie podczas pracy.
sometimes it comes to me because I work by myself pretty much every day.
A potem, kiedy wracam do domu, wchodzę w swój stan umysłu i zaczynam pisać.
Sometimes it comes to me while I'm working. And then when I get home, I get into my state of mind and I start writing, and it comes out.
I tak to się dzieje.